Siemaneczko, witamy was w kolejnym filmie. Dzisiaj tutaj razem z Dominikiem będziemy ciężko pracować. Musimy zrobić zaczep na listwa do koparki. Żeby koparka tutaj ciągnąć nie na tym zaczepie,
No to wyrąbię.
bo złomię go, albo nie wiadomo co. Wygnie go. To nie jest przystosowane do takich rzeczy. Trzeba by ten bolec chyba wyciągnąć i dać ten zaczep na środek.
Ale wiesz, jakby to było? Jakby to było, to by było na tym.
Co?
Wiesz, o co chodzi ten zaczep? To by wtedy żeś mógł. Bo tak chyba w John Deere, ja wiem, no w tamtym John Deere tak chyba jest, nie?
Ale nie damy na to. Na tym John Deere jest całkiem inaczej ten dolny zaczep.
Aha. Dobra, no ale to co ty chcesz teraz tu zmierzyć, żeby co chcesz to... Nie, No to...
Chcę wyciągnąć ten bolec. Nie, bo to będzie ciasno siedzieć. No. Dać go na środek. Ten John Deere idzie wyciągnąć ten dolny zaczep. Łatwo, a tu chyba by trzeba no tak na bok go dać albo pod traktor legać jakaś.
Kurde, jutro mam walne ze straży.
Co masz?
Walne ze straży jutro mamy.
O co?
Co?
Po co?
No walne zebranie.
Co to jest?
No to jest takie zebranie sprawozdawcze, nie z całego roku.
Aha.
Wiesz, jakieś odznaczenia, nie?
No. O kurwa.
Na, nie wiem, na kierunku tam.
O kurwa.
Pokaż. Świeże, wiesz, nowe.
Nie, to tego na...
Ty.
Aha, coś, jakoś deska może, koncert, przez deskę.
A dobra, mam, no. No dobra.
W środę byliśmy na tym snowboardzie, nie?
No.
Dzisiaj jest piątek już.
No.
I wczoraj jak on na wieczór legnął do łóżka, to miałem taki zakwasy wszędzie. Tu miałem na karku. Tu.
No bo ty się spinasz.
Tu.
Bo ty się spinasz. Ty się spinasz, Marcin.
Że jo nie umiał głowy dźwignąć.
Ty się spinasz, Marcin, za fest.
Jak chciałem sobie podnieść głowa, to tak. Za włosy się chytałem i tak.
<laughs> Ja pierdolę.
No nie umiałem, kurde.
Ej, ej, bo ty się za fest spinasz.
Ale to, bo tyle razy ja się wywalił.
Ale no, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, po prostu wiesz, twój organizm, twoje ciało nie ma do takiego przystosowane czegoś, nie?
No. No nie jest, no.
Wiesz, no i się nie ruszasz tak, no.
No bo nie używałem tych mięśni co teraz, nie?
No, ty mało kiedy mięśni używasz.
A wiesz, przy wywrotce to masz cały czas.
Dobry.
Cześć. Przy wywrotce to masz cały czas.
Ty mało co kierych co mięśni używasz.
No ja nie używam mięśni, bo jest, wiesz.
Ty nawet mięśni kegla nie używasz.
Nie, tych to na pewno.
<laughs> Mięśni kegla.
Tych to na pewno nie używam. No czekaj.
Dobra, no czekaj.
Kule, kaj mamy kule.
Kule.
Na tym były.
A ja, no. Czekaj, ty. No ale co ty chcesz? Ta belka jeszcze weźmiemy.
Belka leży przy traktorze, nie widziałeś?
Aha, to jest ślepy.
Pomalujemy sobie ją fajnie.
Na zielono?
Nie mamy zielonej, mamy czarną. Chyba że na zielono. To jest ta kula?
Nie. A.
No. Dobra, jest tabelka.
U.
Uła.
Uwa. Czekaj.
Jak to się reguluje? To jest gwint? Nie, pasuje, nie trzeba regulować.
Ty, wiela tu faktycznie nie trzeba tej blachy. Bo wiesz, o co chodzi?
No. No nie, bo ta blacha będzie, wiesz, tu podniesiemy trochę ten, zrównamy to tu i blacha przyjdzie nad to i pod to.
No, no.
Dużako.
Nad to, że tu i tu.
Nie, tu i tu. Zależy. By trzeba wziąć ten bolec teraz i zmierzyć wysokość tego, ile tam jest do zaczepu. To skocz zmierzyć do zaczepu, ile jest, a on odkręca bolec.
Do zaczepu. W sensie jakim to zaczepu? 43, no że tak jakby, wiesz, jak to przychodzi, to do tego, wiesz, o co chodzi, nie?
No, dotąd. No. No.
40, no 43 max.
A pokaż.
40, 43, bo ciężko jest, wiesz, bo nie ma tam.
No bo to będzie pracować trochę, nie? Góra, dół.
Ja wiem, no.
<clears throat> No tu jest 30.
30. No to na 40 to.
No. No nie no, bo tutaj jest do tej kulki jeszcze tu jest ile? No tu będzie 5 cm. Czyli na 38 by to musiało być ta blacha. No czyli by to wychodziło, że to wyjdzie jakaś tu.
No, czyli na równo, tak? Nie trzeba nic.
Do zaczepu normalnie, nie?
No. Czyli ani blachy nie trzeba wie jakoś fes.
No. No i myślę, że to będzie dobre, nie? Ten zaczep nie będzie cierpiał wtedy.
Nie, bo on będzie.
No i tu by było tak.
Słuchaj. <clears throat> Ciężar. Marcin, ciężar będzie się spierał na tym, a to po prostu nie będzie pozwalało na to, żeby to tak, na obracanie.
No. Na tym się będzie, no. Na obracanie się. No. No.
I to, jak se to tu będzie luźno chodzić, nie jakoś na sztywno,
No. To,
no ale my to musimy zrobić tak, żeby tą belkę w razie W byś se do czegoś wykorzystał.
no nie, to po prostu tu zrobimy dziura i będzie przykręcone do tego, nie?
Żeby to nie przyspawać do tego. No, wypolić dziura.
No. Jedna dziura, drugą i trzecią.
No, no, no.
Na dwa bolce i na to. To tu by musiała być ta blacha na 25 cm styknie, myślę.
No.
No, żeby zaś nie musi. No albo żeby być zaraz tu za ten.
No nie, no, żeby zaś nie darło tego. Ale tam są trzy osie, to to i tak nie będzie darło, wiesz, o co chodzi.
No. No. Tylko nie wiem, czy tego gwintu. A w sumie nie. Żeby uciąć go potem, żeby nie był taki długi.
Obejrzymy, jak będzie wystawać, jak już będzie gotowe.
Że go dość w dół, żeby...
No, żeby nie za nisko czy ziemi by nie był, nie? Jak pojadymy, czy nie zahaczymy o coś, ale raczej nie. Obejrzymy.
Ty, a powiedz mi, bo odnośnie tej wiertnicy, ten, kurde, żeby rozwiertać, bo tam tu są na 32 chyba te bolce, co ja mam przy tej koparce i żeby to rozwiertać.
A tam są wiele.
Tam są 20 chyba coś. Bo to są do tej takiej koparki, takiej kurwa, tej wiesz, tej takiej zabawkowej, tej Neux czy coś, taki gówniany, nie?
No zajadymy do Sobika.
Do Sobika?
Mhm.
Aha, no do Sobika tego tu, no.
No.
Właśnie. Ty, ja nawet o nim nie pomyślał.
No.
Właśnie, no.
Mhm. Ja muszę pozdrowić jedna osoba na filmie.
Kogo?
Czekaj. <clears throat> I tutaj pozdrowienia dla Seweryna Patulskiego za sprzedanie mi końcówek. Tutaj po prawej jest oryginał, po lewej już sobie dorobiłem taką. Po prostu potrzebowałem na wzór, a on kupił kiedyś takiego tuza jak ma Perkins i to mu zostało. Muszę jeszcze dokupić to ucho jedno.
Coś się dorobił, ja?
To mam dorobione, no.
Czyli ty byś też umiał na to nawintować?
Dali gwint pociągnąć?
No.
No miałby. Tylko nie wiem.
Tylko co? Żebyś nie umiał tego dać do tego, do tokarki, ja?
No, bo kulka będzie.
Mhm.
Obejrzymy.
No ale jakbyś od tej strony, to przecież i tak to będziesz, nie? Ucinał, jeżeli będę ucinać.
Nie, bo bych musiał do tyłu gwintować.
Aha, byś musiał, aha.
No ale tu wiecie tyle tego. Nie wiem, że się podkładka da. No, ale generalnie o to chodzi, że to trzeba tu wsadzić między te
No dobra, no. Jak on miał Sokulski?
Patulski, Seweryn Patulski.
Patulski.
Trzeba to wkręcić między to i to gniazdo będzie oddalone i wtedy będzie odzyskano ta sekcja, bo tutaj wąż będzie przykręcony bezpośrednio do tego.
Okej. No ale powiedz mi, a to teraz mi powiedz, jak to będzie działało?
No muszę zawory jeszcze dokupić.
No właśnie, że to musisz zaworek nie przy tym, bo przecież jakbyś, o Jezus, jak, czemu mi tego do rączki nie też?
No. Kurwa łańcuch.
I ten, bo rozumiesz,
Nie wiem. Ciepło do tego. Do tej reklamówki.
bo tak jak ten, to i ci przodek nie będzie dźwigało i w jednym czasie, nie?
No w jednym czasie, no. Tu na przodzie muszą być zawory dołożone. To dołożymy zawory. Tu Kaś. Tu albo z tyłu, no zależy kaj ten nie?
No ja ci powiem, lepszy byś miał z tyłu, bo co, wiesz co? Uchylisz se i wajchą se przy...
No.
Bo do przodu to będzie musiał wychodzić.
No.
Ty ci to dać to na hala?
To domy na hala tam. Dobra, już idę przeblec. <clears throat>
Pies tu.
Krew jakoś, nie wiem. Dziwne.
Kurwa, ale koby pies, albo...
No.
Ty mają taraszka? Twoi dziadkowie.
Mają.
Co? <laughs> Widzisz, pierun wie, wilków teraz to w Polsce.
No. Co?
A o tych wtryskach,
No to mieliśmy inny film o wtryskach, nie? Wczorajszy. A to dogromy jutro, jak będziemy u Lazara.
Aha, no ja.
Patrz, bo tu jest blacha. <clears throat> Tu jest jedna. A tam za kombajnem jeszcze stoi grubszo.
Aha.
Nie wiem, którą wziąć.
Ale czekaj. Grubszo? Po co grubszo?
Ta styknie, myślę. To weź ta.
Grubszo mi się wydaje, że...
Ile ona będzie mieć? 10? Będzie dojść.
Co?
Będzie dojść.
No pewno.
25 i na pół przepalimy. Długość 25 i na pół.
No. A to będziesz palnikiem?
No. No i prości. Pomóc ci.
Co? Nie.
Tu jest inny winkiel. Też taki?
No dobra, czekaj. Bo to jest... To nawet wyjdzie na pół po prostu, wiesz? Bo to ma 18.
Czekaj. No dobra. No, na pół po prostu.
No. A ty pokaż ten drugi winkiel, jakiego masz? Byłem tam dzisiaj w tym urzędzie i jeszcze, że tam był, no takie inne sprawy i ten.
No to zajrzysz kogoś spotkał.
Ja, ale jeszcze kogoś innego. Taką dziołcha. Rozumiesz? Że jak ją już do... No jeszcze, kurde, to było chyba w liceum.
No to wyjdź na to.
No, ale to było w liceum, nie? I ten. Kurde, ona była kiedyś, ona mi się tak kiedyś podobała. Jak ja teraz chłopie, jak ona tam wlazła, ja gadam, skądś cię kojarzę, nie?
No.
Już wiem, skąd cię kojarzę. Ona tak na mnie zerkła, no wyglądała tak... No nie wiem, no nie chcę nikogo tu urazić, no po prostu była taka, no... W porównaniu do tego, co wtedy, to była po...
Czekaj. Daj trochę niżej. O.
No. W porównaniu do tego, co ona wtedy była, to wiesz, i ona miała takich synków, wiesz, no kurde, no, mogła mieć pomału każdego, nie?
No.
I ja był taki, wiesz, B, nie?
No, no.
A teraz to ona, kurwa, do mnie jebe.
Jak się nazywa?
Chłopie, jak dziś pamiętam, że ją tam Kaś odwoził
No.
i miała mi podać swój numer, to mi taki numer podała, wiesz, żeby no, na odczepny, wiesz, ja się potem patrzę, co ona mi to zapisała, nie? Kurwa.
Ale my odjebali. Kurwus. Ja to czuł, wiesz? Bo to będzie prawdziwa waga, wiesz?
Czemu nie trzymasz?
Bo na telefonie się bawił.
A, dobra, to połóż tam.
Kaj było, nie? Ja tym ciepłym obszał opona, wiesz?
To niech ochłodnie.
Dziura już jakoś przewiertano. Było trochę ciężko, bo nie mamy takiego wiertła 32. Ale dziura przewiertano.
Dziura przewiertano, sprawdźmy, czy to pasuje tu do bolca.
Co?
O, dobra, w sam raz. I teraz wiesz co musimy? Na ta listwa wywiercić. Musimy sobie lekko podnośnik zadźwignąć.
To nie ma takie łatwe. Jak to się kurwa zdaje. Ty, Marcin, chyba trzeba będzie go faktycznie odpolić. Bo go nie podniosę. A nie, kurwa, przecież da się. No przecie. Jeszcze. Ale ci powiem, na styk to mamy. <clears throat> Wiesz, o co chodzi? Że tu.
Tu?
Tu.
<clears throat> No to najwyżej tu zrobimy tak, z przodu przyspawimy.
<clears throat> No.
Że nawet jak to będzie na samym skraju, to...
<clears throat> No to będzie trzymać.
No nie, to tutaj sobie zaznaczymy koniec listwy. I tu zrobimy, wiesz, przy samej listwie.
No.
Żeby ta dziura wyszła tu i się to tak zblokowało.
No, no. Poczekaj, a nawet stój, pokaż. Och, kurwa!
No i tu jeszcze jak ta blacha będzie, kurwa.
No.
Jest wzmocniona dość.
Wiesz, niech to jest jak najbardziej tu. Z tego względu, żeby to nie było...
No. No i czekaj, i teraz kula będzie tak.
A tu przewiercymy no śruba tako, żeby po prostu nie grubości tako. Bo to...
Tak o.
Tako?
No, tą 30.
Moim zdaniem to jest niepotrzebne.
Czemu?
Po co tak rozwiertywać i osłabiać to?
Nie osłabiamy tego, tako blacha.
Przecież tu... <clears throat> Myślisz?
No, tu jeszcze przyspawimy, żeby ta listwa, wiesz, tak zblokować. No byś musiał teraz zmierzyć, ile jest od tutaj dotąd, nie?
No to już właśnie o to chodziło mi, żeby ta miara, nie? A ja nie mu.
Tam jest jeszcze jedna. Albo będzie na tym, tu dziadko w garażu.
Ale czekaj, kurde, no było przecież...
No myślę, że spoko. Po placu wozić tak, to spoko będzie.
No.
I to chodzi o to, żeby ją przewieźć tu, nie?
No, z miejsca.
Teraz tam. <clears throat> No bo tak jeżdżamy wielkim John Deere'em, ale teraz mamy te wtryski wyciągnięte.
No.
A chcemy też robić serwis tej koparki.
Dokładnie.
Dobra, no. Tu ani tego nie musimy spawać, mi się wydaje. Tak to zostawiamy.
A po co tu spawać?
<clears throat> Ale pomalujemy, żeby rdza tego nie zała.
No, nie, nie.
Bo zaś powiedzą, że druciorze, bo zrobili, a nie pomalowali.
No.
<clears throat> Dobra. Chociaż pomalujemy.
Czekaj. O.
A no musimy taką śrubę kupić tu, żeby to skręcić.
No. Ale to będzie kurwa igła. No, że no tak jak godosz. Trzeba będzie dać pozór w chuj, żeby se nie wciść kurwa w dół góra. Bo w dół nie, ale w góra to kurwa.
No. Wyrwałoby ten zaczep, złamałoby go.
Kurwa. A nie szłoby tego jeszcze jako inaczej zrobić?
No jedynie by musiało być do łącznika górnego.
No ale to... Tak czy tak, tak czy siak, jak to dźwigniesz, to <laughs> pognie.
No musiałby być taka wieżyczka i dotąd, nie?
No.
Żeby mniej więcej na równo było w maszynie. No ale kurde, na takiej jazdy po placu to jest takie.
No.
No nie możesz ten. Szkoda, że nie jest zablokować EHR-u.
No.
No chuj.
Szkoda. Ale nie idzie wyłączyć podnośnika. W Sztajerze szło. W tym.
Tu nie idzie.
Żeś mu wyłączył.
O kurwa.